Plac Tiananmen w Pekinie. Jak widzicie, rozpoczęła się uroczystość opuszczenia flagi chińskiej, która tu miejsce codziennie. Z zakazanego miasta rusza poczet sztandarowy. Postać Mao zawieszona w głównym punkcie bramy, która prowadzi do miasta, spogląda. Spokojny marsz, siedemdziesiąt pięć kroków na minutę, długość kroku to około osiemdziesiąt centymetrów. Chińczycy są dobrze wytrenowani. Do tego gwardia, którą widzicie, nie jest niska. Nie uwierzylibyście, że to są Chińczycy, gdyby nie oczy. Zobaczcie. Zebrany tłum. Przepiękny, spokojny marsz, wstrzymany ruch na jednej z największych ulic w Pekinie tylko po to, żeby mogła się odbyć ta uroczystość.